W przypadku, gdy instalujemy całą kompletną sekcję od Precision Planting, mamy tutaj zainstalowane wszystkie etapy, które powinny być zachowane podczas bardzo dobrego siewu. Czyli mamy z przodu talerz z kółkiem, który odpowiada za przecięcie ewentualnych resztek pożniwnych. Mamy element metalowy, który wykonuje nam czyszczenie przed wykonaniem tak zwanego łoża siewnego. Łoże siewne wykonywane jest przy pomocy dwóch y, dużych talerzy, które bardzo precyzyjnie i z dużą siłą docisku wykonują nam y, precyzyjne łoże siewne, które się nie zawala przede wszystkim. Czyli ma strukturę taką, że boki tego łoża siewnego są bardzo solidne, co daje nam możliwość bardzo precyzyjnego ułożenia nasiona na tym łożu siewnym. Za aparatem wysiewającym elektrycznym, który właśnie odpowiada za dawkowanie i podawanie naszych nasion, znajduje się również tak zwany kiton, który dociska nam te nasionko do gruntu. W tym przypadku kiton jest bardziej zaawansowany, dlatego że on jest wyposażony również w czujniki e, temperatury, wilgotności i materii e, organicznej do mapowania, a także do systemów kontroli, automatycznej kontroli głębokości pracy. W związku z tym, że e, łoże siewne, tak jak wcześniej mówiliśmy, jest bardzo solidne, bardzo twarde, no nie jest zbyt dobrym warun- nie spełnia zbyt dobrych warunków do tego, żeby nasiona wykiełkowały, więc na, następnie mamy system, który nam po prostu te łoże siewne rozkrusza. Dwa talerze zainstalowane po obu stronach powodują to, że łoże siewne się zawala, zasypuje, rozkrusza, następuje pewna delikatna kompakcja tego łoża siewnego, co daje nam w ostateczności perfekcyjnie wykona-, wykonany siew, gdzie nasiona nie są w miejscu twardym, są po prostu zawieszone w odpowiedniej strukturze gleby, przez co mamy prawidłowe wschody, równe wschody, co możemy udowodnić przy pomocy testów flag, które prze-, przeprowadzamy podczas wiosennych siewów, żeby udowodnić, że ta technologia jest prawidłowa i lepsza.